Cześć! Jest moment w życiu niemal każdego człowieka, w którym coś się w nim przestawia. Nie z zewnątrz, nie w zachowaniu, ale w środku. To moment, w którym przestajesz kogoś potrzebować. Nie dlatego, że przestajesz czuć. Nie dlatego, że stajesz się zimny albo obojętny, tylko dlatego, że przestajesz opierać swoje poczucie bezpieczeństwa na czyjejś obecności. I bardzo często ten moment jest mylony. Jedni nazywają go dystansem, inni dumą, jeszcze inni manipulacją. A prawda jest taka, że to jedna z najważniejszych zmian, jakie mogą się wydarzyć w relacji, bo od tej chwili zmienia się dynamika, zmienia się sposób reagowania, zmienia się to, co druga strona czuje w twojej obecności. Ten film nie jest instrukcją, jak sprawić, żeby ktoś wrócił. Nie jest o graniu niedostępnego. Jest o tym, co naprawdę dzieje się w relacjach, gdy potrzeba przestaje rządzić twoimi decyzjami i dlaczego ten moment bywa przełomowy, nawet jeśli z zewnątrz wygląda bardzo niepozornie. Potrzeba w relacjach jest jak niewidzialna nić. Kiedy jest napięta, ciągnie w jedną stronę. Sprawia, że reagujesz szybciej niż chcesz, że tłumaczysz rzeczy, których nie powinieneś tłumaczyć, że zostajesz dłużej niż to dla ciebie dobre. I nie robisz tego dlatego, że jesteś słaby. Robisz to dlatego, że boisz się straty. Problem polega na tym, że potrzeba bardzo szybko staje się wyczuwalna. Nie w słowach, ale w energii, w sposobie pisania, w sposobie bycia. W tym, jak bardzo coś znaczy dla ciebie, zanim jeszcze druga strona zdąży to poczuć. I im silniejsza potrzeba, tym bardziej relacja zaczyna się przesuwać w jedną stronę. Kiedy kogoś potrzebujesz, oddajesz mu pozycję. Nawet jeśli robisz to nieświadomie. Bo ten, kto potrzebuje, bardziej się dostosowuje, bardziej uważa, bardziej pilnuje, żeby czegoś nie zepsuć. A ten, kto czuje się potrzebny, zyskuje komfort. Komfort wyboru, komfort dystansu, komfort decydowania, jak blisko chce być. To nie jest oskarżenie. To jest mechanika. I właśnie dlatego moment, w którym przestajesz kogoś potrzebować, jest tak wyraźnie odczuwalny. Bo przestajesz reagować z lęku. Zaczynasz reagować z wyboru. A wybór zawsze wygląda inaczej niż potrzeba. Nagle nie czujesz już przymusu natychmiastowej odpowiedzi. Nagle nie interpretujesz każdej ciszy jako zagrożenia. Nagle nie czujesz, że musisz coś udowodnić, wyjaśnić, naprawić. Nie dlatego, że ci nie zależy, tylko dlatego, że twoje życie przestaje się kręcić wokół jednej reakcji, jednej wiadomości, jednej osoby. I w tym momencie bardzo często dzieje się coś, co zaskakuje obie strony. Druga strona zaczyna to czuć. Nie zawsze od razu, nie zawsze świadomie, ale czuje, że coś się zmieniło.
Że twoja obecność nie jest już gwarantowana. Że nie jesteś już dostępny bezwarunkowo. Że twoje jestem przestało być oczywiste. I to zmienia sposób, w jaki jesteś odbierany. Nie dlatego, że stałeś się kimś innym, tylko dlatego, że przestałeś być zależny. Zależność emocjonalna jest jednym z najmocniejszych zabójców pożądania. Nie dlatego, że bycie blisko jest złe, ale dlatego, że zależność odbiera napięcie. A bez napięcia nie ma uwagi. Bez uwagi nie ma ciekawości. Bez ciekawości nie ma realnego zainteresowania. Kiedy kogoś potrzebujesz, bardzo często nieświadomie sygnalizujesz. Zostanę, nawet jeśli mnie nie wybierzesz. A to jest komunikat, który ustawia całą relację. Bo skoro zostaniesz niezależnie od tego, co druga strona zrobi, nie ma potrzeby się starać. Nie ma potrzeby inwestować. Nie ma potrzeby ryzykować. W momencie, gdy przestajesz potrzebować, ten komunikat znika. Pojawia się inny. Cichszy, ale dużo silniejszy. Jestem tutaj, bo chcę, nie dlatego, że muszę. I to jest moment, w którym dynamika zaczyna się przesuwać. Wielu ludzi boi się tego momentu, bo wydaje im się, że jeśli przestaną potrzebować, to stracą relację. A prawda jest taka, że jeśli relacja wymaga od ciebie ciągłej potrzeby, żeby przetrwać, to już jest relacją na bardzo kruchych fundamentach. Bo opiera się na lęku, a nie na wyborze. Czasami, gdy przestajesz kogoś potrzebować, relacja się kończy. I to jest trudne, ale uczciwe zakończenie. Bo oznacza, że druga strona była przy tobie głównie dlatego, że była potrzebna, a nie dlatego, że naprawdę chciała być. Ale bardzo często dzieje się coś innego. Relacja się zmienia. Albo ktoś zaczyna reagować inaczej. Z większą uwagą, z większym zaangażowaniem, z większym respektem. Nie dlatego, że zastosowałeś jakąś technikę, tylko dlatego, że przestałeś oddawać swoją pozycję. I tu trzeba bardzo jasno powiedzieć jedną rzecz, żeby nie było nieporozumień. Przestanie kogoś potrzebować nie oznacza udawania obojętności. Nie oznacza grania kogoś, kim nie jesteś. Nie oznacza zimnej kalkulacji. Oznacza, że twoje życie nie rozpada się, gdy ktoś się oddala, że masz swoje centrum poza relacją. To centrum jest tym, co czyni cię stabilnym. A stabilność jest jedną z najbardziej atrakcyjnych cech, jakie istnieją. Nie krzykliwa pewność siebie, nie dominacja, tylko spokój, który nie zależy od cudzych reakcji. Kiedy przestajesz potrzebować, zaczynasz widzieć rzeczy wyraźniej. Zauważasz, ile było w relacji napięcia, ile niepewności, ile ciągłego dopasowywania się. Zaczynasz rozróżniać między tym, co było realnym zainteresowaniem, a tym, co było tylko tolerowaniem twojej obecności. I to bywa bolesne, ale jest też wyzwalające.
Bo od tej chwili możesz wybierać. Nie z poziomu strachu przed samotnością, nie z poziomu lęku przed stratą, ale z poziomu, czy to, co tu jest, naprawdę mi służy. I właśnie w tym miejscu wiele osób doświadcza czegoś, co wcześniej wydawało się niemożliwe. Przestają gonić, a relacja albo się stabilizuje, albo kończy szybko. Bez miesięcy niepewności, bez przeciągania, bez emocjonalnego wycieńczenia, bo potrzeba zawsze wydłuża cierpienie. Wybór je skraca. Jednym z największych nieporozumień wokół tego tematu jest przekonanie, że nie potrzebować oznacza być zimnym, zdystansowanym albo emocjonalnie niedostępnym. To nieprawda. Chłód to brak kontaktu z emocjami. Brak potrzeby to kontakt z nimi bez uzależnienia. To ogromna różnica, choć z zewnątrz może wyglądać podobnie. Kiedy kogoś potrzebujesz, twoje emocje sterują tobą. Kiedy nie potrzebujesz, ty możesz być z emocjami, ale one nie dyktują każdej reakcji. Nadal możesz czuć tęsknotę, nadal możesz czuć bliskość, nadal możesz chcieć, ale nie czujesz już przymusu. A przymus jest tym, co w relacjach niszczy najwięcej. Druga strona bardzo szybko wyczuwa różnicę między obecnością z potrzeby a obecnością z wyboru. Obecność z potrzeby jest napięta. Jest w niej oczekiwanie, że coś się wydarzy, że coś zostanie odwzajemnione, że cisza zostanie przerwana. Obecność z wyboru jest spokojna. Nie pcha, nie ciągnie. Jest, ale nie domaga się potwierdzeń. I to właśnie ten spokój bywa interpretowany jako dystans, bo ludzie są przyzwyczajeni do relacji, w których emocjonalne napięcie jest normą, w których ktoś się martwi, zazdrości, dopytuje, reaguje natychmiast. Gdy to znika, pojawia się dezorientacja, a dezorientacja często prowadzi do refleksji. To dlatego tak często słyszy się zdania w stylu coś się w tobie zmieniło, jesteś inny, nie wiem, co się z tobą dzieje. A tak naprawdę zmieniło się tylko jedno. Przestałeś opierać swoje poczucie wartości na czyjejś reakcji. I w tym momencie druga strona staje przed czymś nowym. Musi sama odpowiedzieć sobie na pytanie, czy chce być w tej relacji, czy tylko była w niej, bo była wygodna. Gdy znika potrzeba, znika też komfort bycia wybieranym bez wysiłku. A to bywa bardzo niewygodne. Czasem reakcją na to jest zwiększone zainteresowanie, więcej wiadomości, więcej inicjatywy, więcej ciepła.
I to jest moment, który łatwo źle zinterpretować, bo można pomyśleć, wreszcie zadziałało i wrócić do starej dynamiki, oddać spokój w zamian za chwilową bliskość, a wtedy wszystko bardzo szybko wraca na swoje miejsce. Dlatego tak ważne jest zrozumienie, że powrót zainteresowania nie zawsze oznacza to samo. Czasem oznacza realną zmianę, czasem oznacza tylko reakcję na utratę kontroli. I różnicę między jednym a drugim widać nie w słowach, ale w czasie. Jeśli ktoś jest zainteresowany tylko wtedy, gdy przestajesz go potrzebować, ale znika, gdy znów jesteś dostępny bez granic, to znaczy, że nie interesuje go relacja, tylko pozycja. Relacja wymaga wzajemności. Pozycja wymaga asymetrii. Przestanie kogoś potrzebować jest więc momentem prawdy. Dla ciebie i dla drugiej strony. Bo wtedy wychodzi na jaw, czy więź była oparta na wyborze, czy na zależności. I choć to bywa bolesne, jest też bardzo wyzwalające. Bo kończy iluzję. Wielu ludzi przez lata żyje w relacjach, które trzymają się tylko dlatego, że jedna strona boi się odejść. Boi się samotności, boi się pustki. Boi się tego, że już nic lepszego się nie wydarzy. I ta obawa sprawia, że potrzeba nigdy nie znika, a wraz z nią nie znika też nierównowaga. Moment, w którym przestajesz kogoś potrzebować, bardzo często przychodzi wtedy, gdy jesteś już zmęczony. Gdy masz dość ciągłego czekania, analizowania, tłumaczenia. I choć na początku może to wyglądać jak rezygnacja, w rzeczywistości jest to powrót do siebie. Do własnego centrum. Do miejsca, w którym twoje życie nie zależy od jednej osoby. I to jest moment, w którym relacje zaczynają się zmieniać. Albo się rozpadają, albo dojrzewają. Ale przestają wisieć w zawieszeniu. Przestają być źródłem ciągłego napięcia. Przestają wymagać od ciebie, żebyś był kimś innym niż jesteś. Nie potrzebować kogoś nie oznacza, że nie chcesz bliskości. Oznacza, że nie jesteś gotów zapłacić za nią utratą siebie. A to jest granica, której wielu ludzi nigdy nie stawia. I potem dziwią się, że są niewidzialni. Bo widoczność w relacjach nie bierze się z wysiłku, bierze się z wartości. A wartość bardzo często zaczyna być odczuwana dopiero wtedy, gdy przestajesz ją rozdawać bez warunków. Potrzeba bardzo często bywa mylona z miłością. Zwłaszcza wtedy, gdy emocje są intensywne, a relacja niestabilna. Ludzie czują silne przywiązanie, lęk przed stratą, ciągłe myślenie o drugiej osobie i nazywają to miłością. A tymczasem bardzo często jest to potrzeba regulowania własnych emocji przez czyjąś obecność. To subtelna różnica, ale zmienia wszystko. Miłość nie polega na tym, że nie potrafisz funkcjonować bez drugiej osoby. Polega na tym, że chcesz z nią być, nawet jeśli potrafisz funkcjonować sam.
Potrzeba mówi, bez ciebie sobie nie poradzę. Miłość mówi, z tobą jest lepiej, ale nie tracę siebie, gdy jesteś daleko. I dopóki te dwa stany są mylone, relacje będą pełne napięcia. Emocjonalna niezależność nie oznacza zamknięcia się na ludzi, nie oznacza unikania bliskości. Oznacza, że twoje poczucie wartości, bezpieczeństwa i sensu nie jest przywiązane do jednej reakcji, jednego gestu, jednej osoby. Oznacza, że możesz być w relacji całym sobą, ale nie musisz się w niej rozpuścić, żeby została. Kiedy przestajesz kogoś potrzebować, zaczynasz zauważać coś bardzo istotnego. Zauważasz, ile rzeczy w relacji robiłeś nie dlatego, że chciałeś, ale dlatego, że się bałeś. Ile razy przemilczałeś coś ważnego. Ile razy zgodziłeś się na mniej, niż było dla ciebie dobre. I to odkrycie bywa bolesne, ale jest też początkiem zmiany. Bo od tego momentu możesz zacząć budować relacje inaczej. Nie na zasadzie przywiązania za wszelką cenę, ale na zasadzie wzajemnego wyboru. Możesz być ciepły bez bycia zależnym, bliski bez bycia uległym, zaangażowany bez zatracania granic. I co ważne, nie każda relacja przetrwa ten moment. Nie każda osoba będzie chciała zostać, gdy zniknie potrzeba, a pojawi się równowaga. Ale to nie jest porażka. To jest selekcja. Naturalna, bolesna czasem, ale uczciwa. Bo relacje, które opierają się głównie na tym, że jedna strona kogoś potrzebuje, nie są relacjami partnerskimi. Są układami regulującymi lęk. I choć mogą trwać latami, bardzo rzadko dają prawdziwe poczucie spełnienia. Moment, w którym przestajesz kogoś potrzebować, jest więc momentem, w którym odzyskujesz wybór. A wybór jest podstawą każdej zdrowej relacji. Bez niego bliskość staje się ciężarem, a nie wartością. Jeśli ten film zostawił cię z refleksją, jeśli pomógł nazwać coś, co od dawna czułeś, ale nie potrafiłeś ująć w słowa, to znaczy, że jesteś dokładnie w tym miejscu, w którym warto się zatrzymać i przyjrzeć swoim relacjom uważniej. Na tym kanale rozmawiamy właśnie o takich momentach. O psychologii relacji, o dynamice emocji, o rzeczach, które rzadko są wygodne, ale często są prawdziwe. Jeśli chcesz zostać na dłużej, subskrypcja jest po prostu sygnałem, że te rozmowy mają dla ciebie sens. Do zobaczenia w kolejnym materiale.